Witajcie w moim subiektywnym, w żadnym wypadku obiektywnym kinie. Dzisiaj przyjrzymy się obrazowi Christophera Nolana Tenet. Zapraszam serdecznie. Chodźcie, pokażę wam kino. Protagonista, w tej roli John David Washington, ma powstrzymać świat przed trzecią wojną światową. Ale nie będzie to trzecia wojna światowa jakaś nuklearna, robotów. O nie. To będzie wojna, w której bronią jest czas. Czy mu się to uda? Przekonamy się, oglądając ten film.
All I have for you is a word. Tenet. It'll open the right doors, some of the wrong ones too.
Plusy. Film zrealizowany z gigantycznym rozmachem. Widać tu naprawdę te dwieście milionów dolarów, w które zostało wyłożone na ten film. Cudowne, zapierające wdech w piersiach lokalizacje. Robert Pattison, który z wyjątkowo kartonowej postaci tworzy wyjątkowo niekartonową postać. A jego wykład na temat tej inwersji czasowej, odwróconego czasu można by słuchać i słuchać. Gdybym ja miał takiego nauczyciela od fizyki, dziś byłbym światowej sławy fizykiem. Albo i nie. Jest szansa, że dzięki temu filmowi zainteresujecie się fizyką.
To do what I do, I need some idea of the threat we face.
As I understand it, we're trying to prevent World War Three.
Minusy. Wszyscy, którzy nie są Robertami Pattisonami, to są kartonami. Się dramatycznie to źle ogląda. Niespójność fabularna, to co ja dostałem na koniec, gdzie... A zresztą sami obejrzyjcie i sami pomyślcie, gdzie tu jest taka niespójność fabularna, która tak razi w oczy, że tworzy ten film no, to, to zupełnie tworem, który jest bezsensowny. Zdziwiłbym się, gdyby fabuła kogoś tu zainteresowała, bo film ma tempo, ma akcję, zaczyna się z takiego wysokiego C, jak to mówił, mawiał Alfred Hitchcock, że film musi zac- zaczynać się trzęsieniem ziemi, a potem potęgować napięcie. Tutaj to jest, ale w pewnym momencie się tak rozłazi i człowiek w ogóle jest tak zagubiony. O co tu chodzi? Niby Nolan mówił, żeby oglądać ten film dwa, trzy razy, żeby zrozumieć, ale to był po prostu zwyczajny zabieg marketingowy.
I'm not saying Armageddon here.
No. Something worse.
I gather you have an interest in a certain Russian national.
Why'd you bring me in? You really want to know? He can communicate with the future.
Podsumowanie. Film miał uratować kina. Według box office'u no radzi sobie tak przeciętnie, ale może będzie miał jeszcze długie, długie, długie nogi. Film naprawdę, na którego liczyłem, ale zawiodłem się po całej linii. Moja ocena to cztery na dziesięć. Generalnie warto się wybrać na ten film, żeby zobaczyć te mega sceny akcji, bo naprawdę myślę, że w przyszłości ten film będzie omawiany na studiach. Jak w ogóle to Nolan zrobił, że używając tak małej ilości efektów specjalnych to wszystko zgrał ze sobą. To jest magia, wirtuozeria reżyserii. Także naprawdę warto pójść, mimo, jak mówię, według mnie słabej historii. Ogólnie wiecie, filmy Nolana są zimne, tam nie czuć emocji, bardziej jest taka fascynacja tym, co, tymi możliwościami, które daje kino, czyli tam zdjęciami, efektami, całą tą taką zawiłą, fabularną historią, ale te postaci zazwyczaj są zimne.
Time travel. No. Inversion.
Aim it and pull the trigger. You're not shooting the bullet, you're catching it.
Whoa. Well, I've seen too much. Well, we'll try and keep up.
Ciekawostka. Okres zdjęciowy trwał od dziewiętnastego maja do dwunastego listopada tysiąc dwa tysiące dziewiętnastego roku. Film był kręcony w Tallinie, to jest w Estonii, w Mumbai, to jest w Indiach. Tutaj pewnie powiem źle te nazwy, ale jeszcze był kręcony we Włoszech w takich miejscowościach jak Ravello, Maiori i Amalfi. Tutaj też pewnie tą źle nazwę wypowiem, ale to było w Danii, w miejscowości Rudbyhavn. W Oslo to jest w Norwegii, Southampton i Londynie to jest w Anglii, generalnie Wielka Brytania. Oraz Los Angeles i Victorville to jest U S A.
Your duty transcends national interests. This is about survival.
Seems bold.
Bold, I'm fine with. I thought you were gonna say nuts.
This is where our worlds collide.
How would you like to die?
Old.
You chose the wrong profession.
Dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie, to co dla mnie było plusem, dla Was może być minusem. To co dla mnie było minusem, dla Was może być plusem. Także zachęcam do wyrobienia swojej własnej, subiektywnej opinii. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Southampton i Londyn. Fajnie.